Hejka kochani, witam Was. Teraz to już nie TheKretka jeden, tylko ciężarówka. <laughs> Słuchajcie, yy, finiszująca. E, dzisiaj przychodzę do Was z tagiem, z tym letnim tagiem, który ostatnio jest bardzo popularny na YouTube. Mm, bo któraś z Was mnie poprosiła y, właśnie o tego taga i pamiętam, że też na Facebooku dużo do mnie pisaliście prywatnych wiadomości właśnie, żebym nakręciła ten tag. A że tag jest bardzo przyjemny, bardzo taki miły i dla mnie <laughs> teraz po prostu idealny, no to yy, zaczynamy. <laughs> Ja mam tu oczywiście, słuchajcie, ściągę, mam pytania, więc yy, sobie pozwolę przeczytać Wam pierwsze pytanie. Jakie są Twoje ulubione lody? Hm. Słuchajcie, no y, jakąś tak firmę, żebym taką jakąś ulubioną firmę miała, y, to raczej wszystkie lody lubię. Y, I na przykład, a najbardziej z takie ze smaków to lubię waniliowe bardzo lody i truskawkowe. <laughs> To są takie moje dwa ulubione y, smaki. Drugie pytanie. Y, Twój ulubiony owoc. Mój ulubiony owoc to są, słuchajcie, latem truskawki, arbuz, <laughs> który ostatnio mogliście zauważyć właśnie w filmiku Dary Natury. I chyba jeszcze melona tak lubię, ale tak chyba najbardziej, najbardziej to chyba truskawki i arbuza. E, trzecie pytanie. Japonki, sandały czy baleriny? E, ogólnie to powiem Wam szczerze, że e, znaczy tak, tutaj to e, w tle może będziecie mogli zobaczyć pieska. <laughs> To nie jest, słuchajcie, mój piesek, tylko piesek naszych sąsiadów, którzy sobie wyjechali na wakacje i teraz my się nim zajmujemy. Śmieszny jest ten pies. Ogólnie nazywa się Muni, a ja go ochrzciłam imieniem Muniek Staszczyk z Tila, <laughs> bo mi tak pasowało, ale w ogóle się tak fajnie zachowuje nawet. No dobra, słuchajcie, przechodzimy do tagu. E, japonki, sandały czy baleriny? E, tutaj, słuchajcie, to najbardziej chodzę w japonkach, e, w tak zwanych flip-flapach, tutaj się tak mówi. E, ogólnie dzisiaj na sobie mam sandały, to są żółte kroksy, takie e, bardzo wygodne.
E, w balerinach też lubię chodzić, ale tutaj słuchajcie, jest za, za gorąco, nie da się. Nawet, nawet wieczorem nie ma po prostu opcji. Słuchajcie, spieszę się, bo po prostu idzie taka wielka burza, że mam nadzieję, że skończymy. Jaki lubisz lakier na stopach? French, jeden kolor czy bez lakieru? E, słuchajcie, y, dla mnie bez lakieru, żeby były paznokcie, to jest w ogóle y, nie do przyjęcia opcja, więc ja zawsze mam pomalowane paznokcie. Mm, teraz ostatnio jest to French, e, bo jest po prostu jakoś tak uważam, że czekam już po prostu na poród i wydaje mi się, że będzie najlepiej po prostu e, pasował. Ale ogólnie też lubię jeden kolor, nie przeszkadza mi to, w zależności jaki mam humor. E, piąte, preferujesz bikini, tankini czy strój jednoczęściowy? Ogólnie preferuję bikini, ale że teraz, jak wiecie, jestem w ciąży, no to preferuję teraz strój jednoczęściowy jak najbardziej, żeby nie opalać brzuszka. E, szóste pytanie. E, jak lubisz się opalać? Solarium, samoopalacz czy słońce? Kiedyś bardzo lubiłam chodzić na solarium, po prostu wręcz uwielbiałam, kochałam, ale później jak dowiedziałam się, co po prostu grozi po solarium, to przestałam. Samoopalaczy lubiłam używać i lubię używać. Teraz ostatnio nie używam nic. No i słońce, no to teraz się dużo chronię przed słońcem, no ale tu jest tutaj po prostu, słuchajcie, nieuniknione, żeby nawet chociaż trochę was nie musnęło to słoneczko. E, siódme pytanie. T-shirt czy top? E, jedno i drugie, słuchajcie, e, bo znaczy częściej w topie, bo jest mi tu wygodniej i chłodniej, w t-shircie jednak jest dużo cieplej, e, ale jednak to i to, no bo tutaj to w sumie można we wszystkim. E, ósme. Spodnie krótkie, spodnie, krótkie spodenki czy spódnica? E, długie spodnie stanowczo nie, e, mówię tutaj na, <laughs> u mnie w tym e, rejonie, chyba że zimą. E, krótkie spodenki e, jak najbardziej. Teraz nawet, nawet częściej chodzę w krótkich spodenkach niż w spódnicach, e, bo mam te takie z gumą. <laughs> E, a spódnice owszem też preferuję i to bardzo, ale chyba teraz najbardziej spodenki. Wcześniej bym Wam powiedziała, że spódnica, a teraz spodenki. Dziewiąte. Gładka skóra, golenie, woskowanie czy depilator? <laughs> Zaraz nas to złapie burza. Kiedyś, słuchajcie, depilatora nigdy nie używałam. Zawsze się bałam tego dźwięku w ogóle, tych, tego wszystkiego, więc nie. Woskowanie jak najbardziej. Cały czas się woskowałam, ale teraz przy ciąży po prostu już, że sobie sama robię woskowanie, to teraz mi jest po prostu ciężko to robić, więc przeszłam do golenia.
I dziesiąte, ostatnie już pytanie. E, baseny czy jezioro? Ocean. <laughs> Najbardziej lubię być nad oceanem. E, basen jak najbardziej też. E, tutaj jezior, no to mamy akurat malutko, więc y, najczęściej jesteśmy albo na basenie, albo nad oceanem. Ale ocean chyba najbardziej lubię. <laughs> Plażowanie. Piesek tutaj jest taki po prostu, słuchajcie, zabawny, że mnie odwraca uwagę. Muni! No. Eee... <laughs> Muni! Pokaż mordkę. Pokaż mordkę, pozdrów wszystkich. Muni. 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 No odwróć się. Muni. E. Muni. Come on. Muni. No widzicie, piesek jest uparty po prostu strasznie. Słuchajcie, yy, mam nadzieję, że tak Wam się podobał yy, i moje odpowiedzi. Przepraszam Was, że było to tak szybko, ale po prostu jakbyście teraz zobaczyli niebo, to ja już się boję, co to za, za chwilę będzie, a jeszcze mamy chwilkę, żeby dojść do domu. E, bardzo serdecznie Was pozdrawiam. Mam nadzieję, że do usłyszenia jeszcze przed narodzinami mojej córci. E, do usłyszenia, buziaki, pa!